Robimy weekend tu, lecimy z tym koksem, już gramy z wami, tutaj też mamy wielkie koksy, już gramy w Bedwarsy i nawalamy też, tutaj gramy też, nawalamy tutaj w Bedwarsy z kolegami, z widzami, już tu leci i ej, lecimy z tym, bo tu mamy wielki finał, tu jest. Ej, lecimy z tymi koksami, bo tu mamy wielki finał i gramy z widzami. Już tu mamy piccolo i szampana otwieramy, też tu mamy. I mamy wielki finał też. Też. Nawalamy bita też. Och, też. I raz, dwa, raz, dwa, trzy. Nawalamy z widzami i z kolegami i Minecrafty i z Bedwarsy. Nawalamy w Minecrafty i w Bedwarsy. Już tu mamy wielki beat, już tu lecimy. Robimy wielki beat, ej, ej, robimy beat, bo tu mamy wielki beat, bo tu mamy wielki beat, ej, ej, lecimy z tym, bo tu mamy Bedwarsy i gramy w Minecrafty, bo tu mamy wielki beat, S, S, robimy, mamy S z widzami, bo tu wielki finał, gramy w Bedwarsy z widzami i kolegami, bo tu mamy wielki finał, bo tu mamy wielki finał, bo tu mamy wielki finał i lecimy z tym. Gramy z kolegami, bo tu mamy wielki finał. Gramy z kolegami, bo tu mamy Bedwarsy. Ej, ej, gramy z Bedwarsami, bo tu mamy Minecrafty i gramy z Minecraftami i Bedwarsy. Już tu gramy z tymi koksami też i nawalamy, bo to koniec 2022 roku. Dziękuję wam.